Yo, siemanko, z tej strony Michał Foxy Games. Dzisiaj będziemy mój, oglądać, no mój drugi film. Wczoraj oglądaliśmy mój pierwszy, no to co mam powiedzieć dzisiaj, że będziemy oglądać mój drugi film, tak? Właśnie, dobra, to zabieramy się do oglądania. To znaczy reagować, znaczy się, reagować, no. To zabieramy się do, do reakcji.
Yo, siemanko, z tej strony Michał Foxy Games. Dzisiaj gramy w taką grę, która się nazywa Floating Sandbox. Tak.
Nie no, to jest tak stare, tak w ogóle to jest też z pierwszego lipca. Tak samo jak ten pierwszy film, też z pierwszego, nie wiem czemu komentarze są wyłączone, ale też z pierwszego lipca ja nie mogę. Dobra.
To jest gra, gdzie możecie, o, jak tutaj widzicie, możecie na przykład zatopić takiego Titanica. Jak ktoś nie wie, to, to Titanic, to musi obejrzeć film, który trwa trzy godziny. No i właśnie można zapotopić tutaj różne statki. Tutaj się
Zapłatopić, no nie, no mi się, mi się pomyliło. Zapłatopić iks de, no to jest w ogóle ze słowo zapłatopić, no widzowie. Nie mamy nawet takiego słowa, prawda? Chciałem powiedzieć zatopić, po prostu zapłatopić. To mi się udało.
podnosi wtedy, no i właśnie, na przykład tak mogę, haha, hadzia. O, i tutaj da się wszystko zrobić, uciąć kominy. Nie ma takiej rzeczy, której się nie da uciąć
A tak w ogóle to wtedy jeszcze nagrywałem na, na tym, na, na laptopie, jak widzicie tutaj paste, pasek. A tu jest pasek, bo ja teraz nagrywam na komputerze takim stacjonarnym, bo mam. Bo niedawno kupiłem.
tutaj. O, tak na przykład, o, e, na przykład tak można. Tu. Nie ma tu takiej rzeczy, której się nie da uciąć. O, jak widzicie, tutaj y, właśnie taką to mam Titanic, tylko nie z taką prędkością. No właśnie. I tutaj będziemy sobie grać, topić statki, może utopimy nawet Titanica, ale w inny sposób. O, na przykład może, o, z tyłu go utopimy. Od tyłu go utopimy.
Tak w ogóle to tytuł jest Topienie Titanica we Floating Sandbox, czyli topię tylko Titanica, no. No i topiłem najpierw nawet tylko Titanica.
Od tyłu go utopimy, tak. Okej. No, jak widzicie, tutaj się wszystko dobrze robi. No. No i tutaj, jak widzicie, można zrobić wszyściuteńko.
O, widzicie? Na przykład tak można zrobić. La. No i właśnie można na przykład zatopić tutaj takiego Titanica.
A w komentarzach możecie się pytać, ej Michał, kiedy, by, ej Michał, kiedy będzie, kiedy będzie kolejny odcinek z Brookhaven Życie? No to tego ja nie wiem. Ale możecie się mnie dopytywać, to może w końcu wam powiem.
No i wiecie chyba co dalej. No i zobaczcie. Można
A tak w ogóle to yy, w opisie będziecie mieli link do mojego drugiego kanału i też do tego filmiku. No. No to nie przedłużam już jeszcze i oglądamy dalej.
go kupić. Można go rozerwać w każdym miejscu. Nawet tam, gdzie się nie rozerwał. Wszystko można zrobić. O! Zgasło światło. O tak. Uuu. O.
A oczywiście, jeśli nie, jeśli ktoś będzie chciał jeszcze coś obejrzeć, jakiś film za darmo, to znaczy nie za darmo, bo trzeba kupić premium. Konto premium na takiej stronce Ekino. Nie podam wam linku, ale możecie sobie wpisać Ekino. No to zobaczycie.
Dobra. To będzie chyba na tyle z tego odcinka. Pa, pa!
No i również, jeśli odcineczek wam się spodobał, zostawiajcie subiki z dzwoneczkiem i paczki do
Nie! Nie!